Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Było to wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia. Tam, gdzie przebywali uczniowie, drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami. Jezus wszedł. Stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. A to powiedziawszy, pokazał im ręce i bok. Uradowali się zatem uczniowie, ujrzawszy Pana. A Jezus znowu rzekł do nich: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Po tych słowach tchnął na nich i powiedział im: weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone, a którym zatrzymacie, są im zatrzymane. Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był razem z nimi, kiedy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: widzieliśmy Pana. Ale on rzekł do nich: jeżeli na rękach jego nie zobaczę śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej do boku jego, nie uwierzę. A po 8 dniach, kiedy uczniowie jego byli znowu wewnątrz domu i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł mimo drzwi zamkniętych, stanął pośrodku i rzekł: pokój wam. Następnie rzekł do Tomasza: podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku. I nie bądź niedowiarkiem, lecz wierzącym. Tomasz mu odpowiedział: Pan mój i Bóg mój. Powiedział mu Jezus: uwierzyłeś, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. I wiele innych znaków, których nie zapisano w tej księdze, uczynił Jezus wobec uczniów. Te zaś zapisano, abyście wierzyli, że Jezus jest Mesjaszem, Synem Bożym, i abyście wierząc mieli życie w imię Jego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Bracia i siostry, dzisiaj już mamy Niedzielę Miłosierdzia. Czytania są dzisiaj z Niedzieli Miłosierdzia. I tak został ten dzień nazwany Dniem Miłosierdzia. Dlaczego?
Żeby znaleźć odpowiedź na to pytanie, to przypomnijmy sobie, czym w ogóle jest miłosierdzie. Miłosierdzie jest miłością wobec kogoś, kto w ogóle nie zasługuje na tę miłość. Mało tego, kto mnie skrzywdził, kto mnie zawiódł, kto uniemożliwił mi miłość. Kiedy się uniemożliwia komuś miłość, Bóg może uczynić jeszcze większą miłość i ona wtedy się nazywa miłosierdzie. To nie jest miłość zwykła, tylko niezwykła miłość. Miłość wbrew odrzuceniu i wbrew temu, czego doświadczyłem. Ja mogę być miłosierny tylko wobec kogoś, kto mnie zawiódł, skrzywdził, uczynił mi jakieś zło. Miłością mogę obdarzać kogoś, kto jest dla mnie przyjazny, ale miłosierdziem kogoś, przed kim wyrosła jakaś przepaść między mną a nim. I popatrzmy w ten wieczernik, w tą komnatę. To jest na pewno bardzo niemiła atmosfera. Jest bardzo trudno między uczniami. Oni się czują zawiedzeni, bo Jezus nie spełnił ich oczekiwań. Ale mają też świadomość, że zdradzili Jezusa, że Go opuścili. I miesza się wszystko to, co najgorsze w ich sercach. To na pewno nie była łatwa atmosfera. Judasz w ogóle zwątpił. Jak wiemy, popełnił samobójstwo. Nie mógł sobie wydarować tego wszystkiego, co uczynił. Tomasz już zaczyna dryfować gdzieś w jakieś nieznane okolice zwątpienia. Także uczniowie musieli przyjść do niego i namawiać go, przekonywać go, że widzieli Pana. A oni sami, Piotr i reszta, jak oni wyglądali po śmierci Chrystusa? Widzieli Jego aresztowanie i nic nie mogli uczynić. Wszyscy uciekli z tchórzostwa, przerażenia. Piotr jeszcze udawał jakiś czas, że idzie za tym Jezusem, że postępuje za Nim, ale w tak bezpiecznej odległości, żeby nie ponieść konsekwencji tej relacji. Ostatecznie na tym podwórcu Kajfasza wszystko wychodzi na jaw. Wyparł się. Może zresztą nie tylko sam Piotr, może tylko o Piotrze jest napisane, że on się wyparł, może inni też.
Z lęku o siebie prosto w oczy Jezusowi mówi: nie znam tego człowieka. Straszne słowa. I oni chyba wszyscy w tym klimacie utkwili. I tak zostali. Jeszcze z innej części Pisma Świętego dowiadujemy się, że niektórzy błądzili już w drodze do Emaus, szczerze wyznając, że zawiedli się na Chrystusie, a myśmy się spodziewali. Wszyscy więc zostali jakoś sparaliżowani bardzo trudnymi uczuciami po utracie Jezusa, może nawet bardziej niż żona po odejściu męża, czy dziecko po śmierci matki. To bardzo trudne uczucie. Utrata i jednocześnie tak wiele bólu, tak wiele żalu do siebie i zapewne jakiejś pretensji ukrytej do Jezusa. Biblia mówi o strachu w tej Ewangelii, w tym fragmencie. O strachu, jaki ich zamknął, może bardziej niż te drzwi, w tym pomieszczeniu, w nich samych. Lęk, który zaryglował ich duszę, unieruchomił ich. I jak posągi tkwią w tym wieczerniku zamknięci. I na pewno nie był to tylko lęk czy strach jedynie przed Żydami. A może jeszcze przed tym, że to wszystko, co Jezus mówił o nowym życiu, o wiecznym życiu, może się okazać iluzją, złudzeniem. To też ogromny lęk, że to wszystko, co Jezus mówił im o królestwie, które ma przyjść, o życiu, które ma przyjść, o życiu wiecznym, o życiu silniejszym niż śmierć, że to były wymysły, że to nie była prawda. W takiej chwili można naprawdę doznać zawalenia się całego życia. Martwy punkt. Bo pomyślmy, skoro nie ma życia wiecznego i ten Jezus był tylko jakimś zwodzicielem, który przegrał, to po co się tak męczyć tym życiem? Po co? Bo przecież większość dni i nocy przeżywamy raczej w bólu, w strachu i raczej coś tracąc niż zyskując, i raczej błądząc niż odnajdując. Judasz popełnił samobójstwo, powiedziałem. Ale czy tylko z powodu wyrzutów sumienia?
Jest napisane, że opamiętał się już po tym, co zrobił. Ale zastanawia mnie fakt, czy jakimś ukrytym motywem jego czynu, tak strasznego, nie było też zwątpienie w sens życia, a może nawet w prawdziwość słów Jezusa. Może zanim zdradził tego Jezusa, zanim zaczął podkradać strzosa, zanim wyparł się Go, to gdzieś chyba wcześniej musiał zwątpić w to wszystko, co Jezus mówił, bo nie sposób byłoby po prostu zdradzić Boga tak z całą premedytacją, wiedząc, że On ma rację. To jest niemożliwe. Tak mi się wydaje przynajmniej. I ja myślę, że oni wszyscy przestali już rozumieć, że to był taki moment w ich powołaniu i w ich życiu, że to już stało się niepojęte. To, co się stało. Nie ma Jezusa, nie ma Boga. Rozumiecie? W pewnym momencie nie masz Boga. Nie ma sensu dalej żyć. Zostaje ci tylko trwanie tutaj jeszcze dzień, dwa, może 10 lat, 15, co potem nic. To straszne. Przestali już rozumieć, myślę, i przestali chyba wierzyć. Może przestawali wierzyć. No tak jak Tomasz, zobaczcie. Otwarcie mówił, że musiałby zobaczyć zmartwychwstałego, by znowu uwierzyć. To już jest granicę zwątpienia przeżywa. Traci wiarę. Ten Tomasz, który mówił przy wskrzeszeniu Łazarza, że pójdzie z Jezusem, bo jeśli Jezus ma być zabity, to on też pójdzie i straci życie dla tego Jezusa. A więc koniec. Oni go zdradzili, a on okazał się kimś, kto ich zwiódł. Bardzo straszny stan, tak mi się wydaje. I nagle w tym klimacie bez sensu, przez drzwi zamknięte, jakże to symbolicznie brzmi, przez jakieś zamknięcie ich w ich samych, w ich wnętrzu, wchodzi jak do łona swej matki, również przecież zamkniętego, dziewiczego. On wchodzi do łona Kościoła, mówiąc aż trzykrotnie: pokój wam. Trzy razy to coś więcej niż potwierdzenie. To jest takie wzmocnienie do entej potęgi. To taki pokój najbardziej głęboki. Pokój zamiast niepokoju. Strachu, lęku. Taki szalom. W hebrajskim języku słowo szalom oznacza nie tylko jakiś zwykły pokój, ale też nawet jakieś wewnętrzne zintegrowanie, nawet uzdrowienie. To nie jest powierzchowne pozdrowienie. Zintegrowanie tego, co było zdezintegrowane. Scalenie wewnętrzne.
Zdrowie w najgłębszym tego słowa znaczeniu. A więc w samym epicentrum tego tajfunu zwątpienia, lęku, zdrady, tchórzostwa staje Jezus i mówi: pokój wam. Mówi i nie tylko mówi, ale wręcz daje ten pokój tak, że oni uradowali się, ujrzawszy Pana. I to też niepowierzchownie, emocjonalnie się uradowali, tylko poczuli stan szczęścia, powiew raju, wewnętrzne, kompletne wyciszenie tych wszystkich strasznych uczuć. Tych słów najmniej się spodziewali. Myślę, że tak. Może właściwie brzmiałyby, jak mogliście zwątpić, albo zawiodłem się na was, albo dlaczego żeście mnie opuścili w tak strasznej chwili, albo straciliście swoją szansę, apostołowie. Ale on ani jednego słowa pretensji, żalu i też nie pokazuje tych ran, żeby powiedzieć, zobaczcie, to z waszej winy jestem tak poraniony. On tymi ranami daje pokój, a nie niepokoi ich wyrzutami sumienia z powodu tych ran. I to jest piękne, to jest miłosierdzie. On mówi uzdrawiająco i przebaczająco, pokój wam. To jest miłosierdzie. Ja spotkałem w swoim życiu kapłańskim kilka osób zaledwie takich, którym Jezus dał taką łaskę, że ich wprowadził w taki szczyt miłosierdzia. Ale niemożliwe jest naśladować Jezusa w miłosierdziu, jeśli się nie jest skrzywdzonym przez najbliższych. Nie ma szans człowiek dorosnąć do miłosierdzia. Nie można być miłosiernym wobec przyjaciół. To nie ma sensu w ogóle. Spotkałem takie osoby. Pamiętam takiego męża rodziny, którego żona, dzieci wyparły się, w sądzie stwierdzały przeciwko niemu. I on nie był nic winien. Ale za tym ukrywała się straszna historia cudzołóstwa jego żony. I został wygnany z domu przez całą rodzinę. Potępiony, oskarżony, doprowadzono go nawet na badania psychiatryczne. I on to wszystko przebaczył. A nawet poświęcił to cierpienie i to wygnanie, ofiarował, jak mi to wyznał, za nawrócenie swojej żony i swoich dzieci. Nie wiem, jaki finisz był tej historii, bo już dalej nie prowadziłem tego człowieka. Ale w tamtym momencie, kiedy mi o tym mówił, widziałem, że on nie robi tego udając, że jest miłosierny. Tylko się cieszył, że naprawdę tak się stało. Że Bóg go podniósł na taki poziom ponad miłością, aż do poziomu miłosierdzia.
I jeśli nam się kiedykolwiek przydarzy w życiu, bracia i siostry, taka historia, że najbliższe nam osoby oszczerczo, kłamliwie zranią nas, to nie myślmy, że to jest krzywda. Pomyślmy wtedy, że jest to łaska wprowadzenia naszej miłości, ewolucji naszej miłości, nawet elewacji naszej miłości, podniesienia do poziomu miłosierdzia. To jest szansa na upodobnienie się do Jezusa. I ta Ewangelia jest mistrzowską instrukcją, jak się wtedy zachować. Swoimi ranami komuś pomóc. Ranami, które otrzymałem od kogoś. Coś takiego. To tak jakby mnie ktoś skrzywdził, później chorował z tego powodu, a ja tą krzywdą później jak lekarstwem go uzdrawiam. To jest miłosierdzie. Oszałamiające, nie? Apostołowie z tego wieczernika, myślę, że oni bali się nawet myśleć o przebaczeniu. Bali się nawet poprosić Jezusa o przebaczenie. Zwróćcie na to uwagę, Piotr nie mówi przy wejściu Jezusa przez te drzwi zamknięte, nie pada do nóg i mówi: proszę Cię, przebacz mi, zaparłem Ci się w żywe oczy. Nie prosi o to. Dlaczego? Bo uważał, że dobrze zrobił? Nie. On nie śmiał o to prosić. Nie należało mu się to przebaczenie. A z jaką miłością później Jezus do niego mówi: paś baranki moje, tak, w takim stylu, jak ja cię paszę, miłosierdziem. Mnie to nie tylko oszałamia ta sytuacja, ale mnie to przeraża. Po prostu boję się, że kiedyś Pan mnie wprowadzi w taką sytuację, że najbliższe, najbardziej ukochane osoby tak mnie skrzywdzą, tak mnie poranią, że Bóg przez to mi da szansę na to, żebym był miłosiernym. Boję się tego. Wyjść na taki szczyt miłości. Tymczasem Jezus staje pomiędzy apostołami i On niczego im nie wytknął. Koniec pokusy absurdu. Koniec niekończących się wyrzutów sumienia. W jednej chwili. Zwróćcie na to uwagę, w tej Ewangelii nie ma żadnego wyrzutu powiedzianego przez Jezusa w stronę apostołów. Żadnego żalu, żadnej pretensji. Koniec niekończących się wyrzutów sumienia, które były zapewne nie do zniesienia dla nich. To one ich zamykały. A więc jednak jest życie wieczne. A więc jednak można dalej żyć. A więc śmierć nie jest końcem. Ten Jezus żyje. Czy żyje dzisiaj? Chcielibyśmy się spytać. No pewno, że tak. Tak samo jak wtedy.
Wyciąga ręce, odsłania bok, daje tym apostołom dostęp jeszcze większy do ran. Kiedy mnie ktoś zrani, to ja się wycofuję przed kimś, kto mnie zranił. Ja się zamykam, zabezpieczam, uniemożliwiam powtórzenie się tej rany. Jezus zachowuje się zupełnie odwrotnie. Zraniliście mnie, to jeszcze macie więcej tych ran. To jeszcze czerpajcie z tych ran. Czerpcie z nich. To wykorzystajcie te rany dla swojego uzdrowienia wewnętrznego. To też mnie zdumiewa. To jest piękne. Wyciąga ręce, odsłania bok, daje im dostęp do ran. Coś nieprawdopodobnego. Nie chcemy pamiętać własnych ran, swoich ran. Tym bardziej tych, które ktoś odniósł z naszej winy na przykład, nie? Człowiek boi się przypominać sobie tego, że na przykład kogoś zranił. Ale jeśli postawiony jest w takiej sytuacji, że nagle przed tobą stoi osoba, którą zraniłeś jakiś czas temu. Bardzo zraniłeś. I ta osoba mówi, słuchaj, już się nie martw, bo ja jestem ci wdzięczny za te rany. One mi bardzo pomogły. Mało tego, że tobie mogą pomóc. To jest zawrotne przeobrażenie rzeczywistości. To zmienia człowieka. Tak. Oni mieli pamiętać, że zranili Jezusa, ale nie po to, żeby się tym katować czy zadręczać, potępiać, tylko żeby mieć dowód, że się jest usprawiedliwionym. Bo Jezus nie tylko pokazał im rany, ale przez te rany tchnął na nich Ducha Świętego, prawda? Pokazuje im rany, mówi i tchnął na nich Ducha Świętego. Samą miłość, bo cóż to jest Duch Święty? Miłość Boga. Bóg miłości. Rany teraz uzdrawiają tych, którzy chorują z powodu świadomości winy. Rany ukazuje się komuś zaufanemu i bliskiemu, a jak tu poczuć bliskość wobec kogoś, kto się tak zdystansował, jak na przykład Piotr, nie znam tego człowieka. Rany odsłania się lekarzowi, ale komuś, kto mnie zranił? Ranami się dzielimy, gdy mogą one kogoś pocieszyć. A jakże smutne było to, kiedy uczniowie go opuścili. Albo może pokazujemy rany, że już nie bolą, a stały się źródłem łask, dowodami triumfu. O tak. Tak było w przypadku Jezusa. I bracia i siostry, tego wieczoru sobie tak pomyślmy o swoim życiu. Czy nam się czasem nie zdarzyło coś podobnego?
Czy byliśmy w roli apostołów, którzy zranili kogoś w ten sposób, że upodobniliśmy go aż do Chrystusa? Może on nawet nie wie, ten ktoś? A może my byliśmy tym zranionym Chrystusem i do dzisiaj niepotrzebnie męczymy się z powodu tych ran, a przecież wystarczy w takim stylu Jezusowym przebaczyć, nie? I byłby spokój. I z udręczeniem wspomnień, i z przepaścią pomiędzy mną a tą osobą. Sam sobie zadaję takie pytanie. Bo przecież mam w swojej historii, w swojej przeszłości osoby, które zraniłem, które mnie zraniły. I jak się to ma teraz w obliczu tej Ewangelii? Do czego mnie to dzisiaj zobowiązuje? I tak myślę, że dzisiaj, kiedy zakończę Eucharystię i będę jeszcze wieczorem sobie czytał Pismo Święte, wrócę jeszcze chyba raz do tych słów i chyba będę prosił Pana, aby mi dał ducha przebaczenia dla tych, którzy mnie skrzywdzili i żeby Bóg dał też ducha przebaczenia, miłosierdzia tym, których ja skrzywdziłem. Żeby był pokój. Bo to jest bardzo cenny dar w naszym życiu, pokój. I jak widzimy, tylko Jezus go daje. I tylko w tym kontekście miłosierdzia jest pokój, prawda? Jakby poza miłosierdziem nie ma pokoju. Poza przebaczeniem i świadomością ran nie ma pokoju. Nie mam pokoju, więc widocznie gdzieś mam zapomniane rany. Nie masz pokoju. Nie masz pokoju, więc widocznie gdzieś są niezabliźnione, stare rany, nieprzebaczone. Stąd się bierze niepokój. Wiem, boimy się stanąć tak przed Bogiem i powiedzieć: Panie, okazałem się zdrajcą, albo tu się Ciebie wyparłem, albo tu strasznie zgrzeszyłem jakimiś potwornymi grzechami, obrzydliwymi, podłymi. Jak teraz Ci spojrzeć w oczy? Ale popatrzmy jeszcze raz na tę Ewangelię. Oni wszyscy mieli poczucie winy. Straszne poczucie winy. Wstyd. I Jezus daje im pokój. Więc jeśli cokolwiek jest w twoim sercu, w twojej duszy, w pamięci, co uniemożliwia ci spojrzenie Bogu prosto w twarz, ze wstydu, to niech ta Ewangelia dzisiaj doda ci odwagi. I pomyśl sobie, skoro oni w takim wstydzie przyjęli Chrystusa, pozamykani na Niego i On im wszystko przebaczył, to chyba mnie też. To ja też chcę spojrzeć Bogu w twarz i usłyszeć to słowo pokój. Chcę mieć pokój z Bogiem. Nie chcę, żeby między mną a Bogiem był niepokój. Amen.